Zapraszamy Państwa na konferencję prasową Konfederacji Korony Polskiej. Przy mnie pan poseł Grzegorz Braun, prezes Korony. Po mojej prawej stronie Sławomir Czech, przewodniczący 31. Okręgu Konfederacji Korony Polskiej Katowice. Naszą konferencję zatytułowaliśmy „Rząd chce nałożyć sankcje energetyczne na Polaków”. Proszę Państwa, Polak Węgier dwa bratanki i Polak Węgiel dwa bratanki. Na skutek wydarzeń historycznych, często tragicznych, zwłaszcza ostatniej II wojny światowej, w obrębie granic Polski znalazło się około 90% złóż węgla kamiennego Europy. Niestety używamy tego bogactwa w bardzo limitowanym, ograniczonym zakresie, a protezą jest import tego surowca z różnych krajów, w tym w dużej ilości z Rosji. Import węgla z Rosji to około 80, ponad 80, 84% podają statystyki, węgla sprowadzanego do Polski z zagranicy i jest to w dodatku węgiel przeznaczony przede wszystkim dla gospodarstw indywidualnych. Rząd ogłosił, że zamierza nałożyć sankcje energetyczne dotyczące węgla, dotyczące ropy i gazu na Rosję. Takiego stanowiska nie zajęły Węgry, takiego stanowiska nie zajmuje Unia Europejska. Rząd polski wychodzi tutaj przed szereg, a wszystko to może spowodować ogromny wzrost cen surowca, który tutaj przytoczę jeszcze takie dane z ostatnich kilkunastu miesięcy. Jedna z postaci węgla, czyli ekogroszek, znacznie wzrósł popyt nań i ceny. W związku z tym już kilka miesięcy temu, w październiku zeszłego roku, za tonę ekogroszku płaciło się 940 złotych. Teraz to te ceny mogą się podwoić, więc wszystko to niesłychanie uderzy w portfel polskiego obywatela. Tutaj nawiązałem do tych Węgier, więc przytoczę argumentację premiera Orbana, jaką podał ostatnio, dystansując się od tego rodzaju restrykcji. Po prostu powiedział, że zresztą potępiając wojnę i nawet samo postępowanie Rosjan, oznajmił jednak, że węgierskie rodziny nie mogą płacić ceny za tą wojnę. No my z taką dobrą zazdrością spoglądamy właśnie w tamtym kierunku na Węgry.
Takie skojarzenie jeszcze historyczne, jedno ja mam. Święta Kinga Arpadówna kiedyś przyniosła z Węgier białe złoto, czyli sól. No czyżbyśmy potrzebowali znowu jakiegoś takiego wsparcia z tamtej strony od naszych braci Węgrów? Byłoby to piękne swoją drogą. Polak, węgiel, dwa bratanki. Zapraszam Sławomira Czecha.
Dzień dobry Państwu. Kontrakty paliwowe Unii Europejskiej to wspólna polityka. Gdy jedno państwo wyłącza się z tej wspólnej polityki paliwowej, grozi to łamaniu przepisów unijnych. A co za tym idzie, Polska jest narażona na odszkodowanie. Mamy sytuację, gdzie rząd jednostronnie, bez porozumienia z Unią Europejską, a przypomnę, że należymy do tej formacji, jako współtworzymy ją politycznej i również i handlowej, wprowadza, zapowiada sankcje wycofania się z złóż, jak kolega wspomniał, węgla do końca maja i gazu i ropy naftowej do końca bieżącego roku.
Z zakupów z Rosji.
Zakupów z Rosji. Jakkolwiek, biorąc pod uwagę sytuację, która dzieje się za naszą wschodnią Ukrainą, może to być moralnie słuszna decyzja, jednakże całkowicie nieprzemyślana gospodarczo. Unia Europejska, każde z nich poszczególnych państw ma różne potrzeby zapotrzebowania, posiada swoje własne surowce i jednostronne taka zapowiedź Polski może sprawić, że jeżeli inne kraje Unii Europejskiej nie pójdą naszym śladem, staniemy się państwem niekonkurencyjnym gospodarczo, a inflacja w naszym państwie może windować do astronomicznych stóp procentowych. Rząd nie przedstawił żadnej analizy. Chciałem to podkreślić, żadna analiza, jak to będzie wyglądać, ile to będzie kosztować Polaków. Jedyne zapiski medialne słowami Piotra Naimskiego, pełnomocnika rządu do spraw krytycznej infrastruktury energetycznej. Co mówi nam pan pełnomocnik o węglu? Być może okaże się, że jest on nieco droższy niż pochodzący z Rosji. W tym samym wywiadzie o gazie można się obawiać, że w Europie będziemy mieli mniej gazu, a to oznacza, że jego cena będzie wciąż wysoka. I najśmieszniejsze o ropie naftowej. Niestety nie spodziewałbym się radykalnych obniżek Tyle rząd polski mówi nam, Polakom, o kalkulacji ekonomicznej i gospodarczej paliw, które mają bardzo duże znaczenie na całe gałęzi gospodarcze. To ropa naftowa to nie tylko samochody, to również inne gałęzie przemysłu. Chciałbym tu zauważyć, że tyle o ile, jeżeli gaz z Rosji, którego nie importujemy może aż zbyt wiele, ale zastąpienie go bardzo drogim gazem norweskim sprawi, że naprawdę te ceny mogą holendarnie wywindować się za poszczególne rachunki w poszczególnych domach mogą bardzo być wysokie, a również i gałęzi przemysłu, czyli piekarnictwo, ten przysłowiowy nasz chleb może być też bardzo drogi. Ropa naftowa. Nasze rafinerie są przystosowane do przetwarzania ropy radzieckiej, to rosyjskiej, przepraszam. Proces przetwarzania sprawia, że bardzo jest duży zysk na tym paliwie. I teraz tak przestawienie tych rafinerii na przetwarzanie innych produktów naftowych, nie wiemy jeszcze skąd one będą pochodzić, już wiążą się z pewnymi kosztami i zmniejszeniem zysku. I tu nasuwa się pytanie. Niemcy, nasi sąsiedzi, 35% eksportują ropy naftowej rurociągiem Przyjaźń, z czego 2/3 wykorzystywane jest do produkcji paliw. Czy pan premier Morawiecki zamierza zakręcić ten kurek Niemcom? Przecież to może grozić kryzysem dyplomatycznym. Od siebie tylko chciałbym dodać w kontekście tytułu naszej konferencji sankcje nałożone na Polaków. Nie ma takiej biedy Polaków, której by nie przeżyli politycy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję koledzy. Szczęść Boże górnikom polskim, zwłaszcza górnictwu węgla kamiennego, które, jak słyszę, żyje od paru dni mirażem lepszej przyszłości, ponieważ zapowiedziane przez rząd sankcje i zaprzestanie, zablokowanie importu węgla z wschodniej dalszej granicy obudziło nadzieję niektórych na to, że ruszy polskie górnictwo węgla kamiennego. Bardzo chciałbym się mylić, ale przecież nie ma tego w ustawie, która jest procedowana właśnie w tych dniach w Sejmie, a są za to zobowiązania, które rząd już poczynił wobec Zachodu, wycofania się i zamykania górnictwa węgla kamiennego, węgla brunatnego. Te obietnice są faktem, one przybrały kształt zobowiązań międzynarodowych i w związku z tym może się łacno okazać, że pod mocnym pretekstem spieszenia z pomocą naszemu napadniętemu sąsiadowi, to polskie biznesy, polskie rodziny ponoszą ostatecznie koszta tej wojny. I temu właśnie przede wszystkim sprzeciwia się Konfederacja Korony Polskiej. Jakie by wysublimowane i mocne łańcuchy dowodzenia logicznego, jakie by argumenty czy nawet szantaże moralne nie były angażowane do tej sprawy, my sprzeciwiamy się przekładaniu kosztów nie naszej, chwała Bogu, cały czas jeszcze formalnie wojny, na obywateli polskich, na mieszkańców Polski, na naszych rodaków, współobywateli. Na domiar złego tradycyjna już perfidia aktualnie rządzącego układu sprawiła, że w jednej ustawie mamy te sankcje na paliwa kopalne ze wschodu i w tej samej ustawie mamy zapakowane sankcje polityczne, także finansowe i policyjne wobec podmiotów, które zostałyby zdefiniowane jako sprzyjające rosyjskiej agresji na Ukrainę. No i znowu brzmi to całkiem nieźle z pozoru, brzmi to całkiem logicznie i brzmi to całkiem wzniośle, ale wejrzyjcie Państwo w szczegóły tego potworka ustawowego, który właśnie z powrotem wraca dzisiaj na salę obrad plenarnych, przeszedłszy czytanie w komisji i z naniesionymi poprawkami. I znajdziecie tam Państwo ni mniej, ni więcej ustanowienie administracyjnego, powtarzam, administracyjnego, a więc nie procesowego, nie sądowego trybu nominowania winowajcy administracyjnie przez ministra, wiceministra bezpieki, który ten projekt referował. To ten minister ma tworzyć czarną listę podmiotów winowajców, no i następnie ten sam minister przeprowadza sąd kapturowy i wykonuje wyrok, który sam wcześniej ferował. I dopisano do tego projektu również, uwaga, możliwość umieszczenia na tej czarnej liście Podmiotów rozpoznanych jako zagrażające bezpieczeństwu narodowemu Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, gdybyśmy nawet nie mieli doświadczeń ostatnich lat tej kadencji, no to musimy sprzeciwiać się samej zasadzie. Musimy sprzeciwiać się wprowadzaniu do konstrukcji prawno-ustrojowej Rzeczpospolitej Polskiej administracyjnego trybu oskarżania, osądzania i karania za to, co aktualna władza uzna aktualnie za niedopuszczalne. Mówię aktualnie, bo przecież jeśli zgodzimy się na ten tryb, to później w miejsce działań sprzyjających agresji rosyjskiej na Ukrainę mogą zostać podstawione jakieś inne, równie poważne przyczyny, dla których przyznawać się będzie ministrom bezpieki prawo do eliminowania z życia gospodarczego, z życia politycznego, ba w ogóle z życia publicznego, a być może pozbawiania wolności osób, które z jakichś względów władza będzie chciała wyeliminować. Sprzeciwiamy się zatem samej złej zasadzie. Sprzeciwiamy się z jednej strony obarczaniu Polaków ciężarem kosztów związanych z prowadzeniem wojny, która, podkreślam, ciągle formalnie, chwała Bogu, nie jest naszą wojną, no ale prowadzimy tę wojnę na poziomie propagandowym już na pełny regulator. Nasi mężowie stanu stojący na narodu czele nazywają głowę państwa rosyjskiego zbrodniarzem wojennym. No to jest pewien kłopot, dlatego że na rozmowy z tym zbrodniarzem ciągle wybiera się pan prezydent Ukrainy Zełenski. I to jest ewidentne komplikowanie jego sytuacji, no bo jeżeli Zełenski pragnie rozmawiać z Putinem, no to czy to będzie ładnie wyglądało, jeśli my tymczasem doprowadzimy do tego, by pan Włodzimierz Putin okazał się persona non grata, przynajmniej w naszym kraju. To jest wszystko, szanowni państwo, i w sferze gospodarczej, i w sferze propagandowej, i w sferze prawno-ustrojowej. To jest całkowicie niezgodne z polskim interesem narodowym, z polską racją stanu, wychodzenie przed szereg. Jaka jest pozycja negocjacyjna Ukrainy reprezentowanej przez pana Zełenskiego na ewentualne negocjacje z Moskalami? Ta pozycja to neutralność Ukrainy. Pan Zełenski to bardzo wyraźnie określił. No i teraz, szanowni państwo, znowu kłopot. Jeżeli Ukraińcy pragną powrotu do statusu neutralności, którą notabene przed tą wojną przez dłuższy czas się cieszyli. Jeśli tak, no to czy nie jest poważnym nadużyciem i więcej niż błędem politycznym określanie naszego zaangażowania w tę wojnę jako dalekiego już od neutralności? I to powtarzają wszystkie pierwsze, drugie i trzecie osoby w państwie. Powtarzają i państwo to słyszeliście, i państwo to transmitowaliście już nieraz. Polska w tej wojnie nie jest neutralna, mówił prezydent belwederski Duda do Zgromadzenia Narodowego. Jeśli my nie jesteśmy neutralni, a Ukraina pragnie neutralności, to czy z całym tym wzmożeniem i oburzeniem, z tymi sankcjami, które motywowany w ten sposób rząd Rzeczpospolitej Polskiej nakłada w istocie na samych Polaków, czy nie okaże się, że neutralność sobie wyjedna Ukraina, my zaś, Rzeczpospolita Polska, naród polski, zostaniemy na spalonym, daleko przed linią frontu wspólnego, który jakoś tam Europa będzie rekonstruować, znajdziemy się na spalonym, ponosząc wszystkie koszta tej wojny. Rząd, jak wiadomo, cytując klasyka, rząd się wyżywi, ale czy wyżywią się polskie rodziny, czy utrzymają się polskie biznesy, czy wytrzyma to polski górnik, czy wytrzyma to polski rolnik? O to troszczy się Konfederacja Korony Polskiej i to powód, dla którego jako jedyny poseł reprezentujący Koronę w Sejmie dziewiątej kadencji, mam nadzieję, że w kadencji następnej, jeśli ona w ogóle będzie, będziemy tutaj silniejszą grupą, ale na dziś, będąc jedynym posłem Korony na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, nie mogę poprzeć tej ustawy z druku o pierwotnym numerze 2131. Dziękuję bardzo za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę.
No, wiem, że wielu Polaków ma mnóstwo pytań. Ja może ograniczę się do jednego, nie chcąc być adwokatem niczyim, ale przypomnę. Wypowiedź pana marszałka Grodzkiego. Sankcje muszą być kompletne i stanowczo egzekwowane. Panowie znają dobrze tę wypowiedź, dlatego muszę was przeprosić. To mówił do Ukraińców w piątek, kiedy był prezydent Biden w Polsce, że niektóre firmy polskie w haniebny sposób kontynuują działalność w Rosji, że nadal przez Polskę jadą tysiące tirów i dalej, że nadal rząd importuje rosyjski węgiel i nie potrafi zamrozić aktywów rosyjskich oligarchów. W ten sposób z nie dającą się zaakceptować hipokryzją nadal, nawet wbrew intencjom, finansujemy zbrodniczy reżim i tak dalej, i tak dalej. Pan marszałek, trzecia osoba w państwie, kieruje te słowa do Rządu, ale nie do Unii Europejskiej, o której panowie wspomnieli. Czy panów zdaniem to jest w ogóle przypadek, że w takiej sytuacji my w ogóle jesteśmy jako Polska, Polacy? Pan, panie pośle, zadał mnóstwo pytań bardzo ważnych, istotnych. Chciałbym poznać pana właśnie odpowiedź na te pytania. Co nam grozi tak naprawdę?
Krótka
Czy my już jesteśmy w trzeciej wojnie?
telegraficzna odpowiedź co do tego kazusu, który pan przytoczył. No, kto słucha marszałka Grodzkiego, ten sam sobie szkodzi. Pan marszałek Grodzki jest osobą, która w znacznym stopniu oderwana jest od rzeczywistości. Nie jestem znawcą biografii pana marszałka, ale nie wydaje mi się, żeby w swoim życiu, już nie tak krótkim przecież, stworzył on jakikolwiek uczciwy biznes, żeby powołał on do istnienia jakąkolwiek firmę, żeby był odpowiedzialny za życie także innych rodzin i w związku z tym być może dlatego tak lekko traktuje polski biznes, branżę spedycyjną, górnictwo, rolnictwo, po prostu tych uczciwych Polaków, którzy w odróżnieniu od większości Wysokiej Izby nie żyją na etacie i stabilności materialnej nie zawdzięczają czy to odcinkom pensji comiesięcznej, czy to kopertom wkładanym do szuflady. Myślę, że większość polskich rodzin po prostu walczy o życie. I niestety tragiczne jest to, że walczy o życie z przeważającymi siłami wroga, jako który jawi się rząd Rzeczpospolitej Polskiej, nakładający ciężary ponad siły, nie tylko fiskalne same w sobie. Wyzysk fiskalny jest chyba oczywistym faktem. Ten rząd podniósł kilkadziesiąt podatków jawnych i ukrytych. Tylko Konfederacja nie poparła żadnej z tych podwyżek, ale mamy także ucisk administracyjny, ucisk biurokratyczny i ten ucisk jest w tej chwili doprowadzany do ekstremum poprzez
Do czego doprowadzi? Musimy...
proszę pana, to po prostu jest państwo coraz bardziej totalitarne, tak? Nie bójmy się użyć tego słowa. Państwo, które upaństwowiło wszystkie dziedziny naszego życia. Poprzednie 2 lata to było sięgnięcie po naszą prywatność, to było upaństwowienie naszych ciał, a teraz pod pretekstem walki już nie z pandemią, tylko pod pretekstem walki o wolną, niepodległą, niezależną Ukrainę, walki, którą imperia Imperia Wschodu i Zachodu być może gotowe są prowadzić do ostatniego Ukraińca, do ostatniego Polaka. Pod tym pretekstem rząd Morawieckiego, Kaczyńskiego wprowadza rozwiązania stricte totalitarne. Przyznanie ministrowi bezpieki prerogatywy nominowania na wroga państwa osób przez siebie dowolnie wybranych i następnie nałożenia drakońskich kar, sankcji policyjnych, finansowych i jak wiemy z projektu tej ustawy również z karą pozbawienia wolności dla tych, którzy na przykład używaliby symboliki zakazanej przez aktualnie dominującą poprawność polityczną. Przyznanie ministrowi bezpieki takich prerogatyw to jest rzeczywiście rozwiązanie stricte totalitarne. I proszę mi nie mówić, że jest droga odwoławcza, proszę mi nie mówić, że nie ma jeszcze w tej ustawie konfiskaty, bo oczywiście owija się to w bawełnę, opakowuje się to w nowomowę. Mówi się o zamrażaniu aktywów. Proszę, proponowałem to ministrowi wczoraj, niech mi odda swój portfel, ja go zamrożę na jakiś czas, tak samo będzie bez pieniędzy, jak gdybym mu te pieniądze po prostu skonfiskował, ukradł. I temu musimy się stanowczo przeciwstawiać. Co do tej symboliki, wiecie państwo, jesteśmy na to wrażliwi i cieszymy się, że są symbole, które także i prawo polskie piętnuje ich wykorzystanie i wskazuje te symbole jako symbole zbrodniczych reżimów, prawda? Czerwona gwiazda pięcioramienna, Hakenkreuz, to są rzeczy słusznie budzące odrazę i lęk wszystkich uczciwych Polaków. Ale rozmnażanie tego rejestru o kolejne litery alfabetu prowadzi nas do absurdu. Czy państwo, dziennikarze niezależni, zatroszczyliście się o los Radia Z? Czy ono przetrwa tę ofensywę poprawności politycznej? Czy znak Zorro będzie jeszcze kiedykolwiek pokazywany w telewizji, w kanałach dla dzieci i młodzieży? Ja należę do tego pokolenia, które pisało tę literkę na płotach kredą, tak? Może nawet na jakiejś ławce szkolnej coś tam ktoś z nas wyskrobał. No nie doprowadzajmy spraw prawa, sprawiedliwości, wojny, pokoju do tak skrajnego absurdu. Dziękuję bardzo.